Nazywam się Andrzej Sikora, prowadzę ten komiks od 23 lat. Generalnie zajmuję się muzyką.
Prezentować jakąś piosenkę na dzień dobry, oczywiście tutaj no, z pana zbiorów, czy z pana ulubionych rodzajów muzyki, tak, czy konkretnie jeden utwór.
To trudny wybór, bo trochę w życiu płyt wysłuchałem, ale jest właściwie jedyna piosenka, jest to piosenka Jimiego Hendrixa, Little Wing, od 67 roku ją słucham. Słucham też masę różnych nagrań, ciężko byłoby mi w tej chwili wymienić, ale myślę, że to jest ta podstawowa, można powiedzieć już dyżurna, bo to ponad około 40 lat. Słucham dużo też swojej córki, która śpiewa też te piosenki, między innymi też Little Wing śpiewa. No innych piosenek.
Natalia Sikora tutaj tak przypomnijmy jeszcze.
Tak, Natalia Sikora. Tak, Natalia Sikora. Myślę, że ciężko było mi wymienić, ale generalnie to wszystko się opiera na Hendrixie, na Janis Joplin. No, jest też zespół Deep Purple z When the Blind Man Cries. No. Mógłbym tu bez końca mówić. A to chyba nie o to chodzi, ale polecam przede wszystkim Little Wing, ponieważ to jest piosenka, w której się zakochałem w 67 roku i ta miłość trwa do dzisiaj. W tej chwili posiadam około 800 wersji tej piosenki.